Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei, wracamy do South Park Kijek Prawdy i nim popłyniemy w cokolwiek, chcę się podzielić moim małym odkryciem, ponieważ tak, ja nagrywam te wszystkie odcinki póki co, zanim jakiekolwiek opublikuję, więc nie widzę komentarzy i tak dalej. I w tym momencie, w sensie właśnie przed chwilą, kiedy dźwięk z poprzedniego odcinka zgrywał się na mój komputer,
Stay out of the Lost Forest. Sure, it's got treasure, but they say there's no way out.
zacząłem coś nucić i ku mojemu zdziwieniu była to piosenka, którą słyszeliśmy z radyjka Cartmana w jego pokoju. I pamiętacie, że miałem rozkminę, cóż to była za piosenka, bo brzmi znajomo? To była piosenka Minorities, czyli o mój Boże, mniejszości. Była to piosenka z odcinka o basenie i o tym, że cały basen jest zajebany przez mniejszości rasowe.
I don't give a cat. You're on top. Shut up or your brains are going on the fucking wall. Hey, Vince, how's it going? Just showing the new kid around today. Yeah, I already been to the bank.
Hey, Butters, sweet kid.
What the fuck? Co się właśnie wydarzyło? Ogólnie tam chyba ktoś zamówił coś wibrującego, mam wrażenie. Widzicie? Jakby jedna z paczek podskakuje. To pewnie paczka dla matki Cartmana. Wibruje. A nie, to paczka pana niewolnika.
How many podcasts have you been in?
Gdzie ja znajdę pana niewolnika? A czy ja mogę powiedzieć z tym gościem w ogóle? Nie. Przenikam przez niego notabene. Czy ja... A, opróżniłem wszystko. <clears throat> No dobra. Mamy bardzo dużo questów w tym momencie. I brakuje mi w ogóle jednej tej... Jednej flagi. Jednej flagi Timiego. Obstałem, że będzie tutaj. To wygląda, jakby było tutaj. Ta. Kiedyś tam trafimy. Anyway, <clears throat> póki co idziemy szukać Jezusa. Tak, Jezus, w sensie Jezus Chrystus, Syn Pana Boga, mieszka w South Parku. I idziemy go odnaleźć. Logiczne, prawda? Każdy potrzebuje trochę Jezusa w swoim życiu. O, widzę, ukrywa się.
You found me!
Tak.
Tee. Next time finding me won't be so easy.
Znalazłem Jezusa. Okej. To był bardzo krótki quest. Ja z tego co pamiętam, gościu siedział gdzieś tutaj?
What are you looking at?
Pan ksiądz?
I don't even like donuts. That's the sad truth.
Póki co widzę, że muszę wchodzić wszędzie, bo wszystko, wszystko daje mi questy.
Sorry, kid, I'm too busy to talk to you right now. Maybe later.
Spoko, zapamiętam to. Czy <gasps> to śpiewający karp? Och, liczyłem.
Come on a quieter day. I'll take you on a ride along.
O, to ten dzieciak!
I'll be way more careful than I was with the last kid.
Ten dzieciak, na którego główna paczka zrzuciła spalenie ich nauczycielki.
Hey, kid, find the key and bust me out of here.
You don't talk, huh? Me neither. That's why they won't let me out.
Czy to jest punkt tego pokonaliśmy w walce wręcz? Czy mogę go faktycznie wypuścić? Ja się jakby wiecie, nie chcę go wypuszczać, bo tak jak mówię, siedzi za nasze grzechy. Ktoś musi, wiecie, być kozłem ofiarnym. Rozumiem to. A! To mogę kupować rzeczy. Co my tu mamy? Damien Forn? What the fuck? To wygląda... To mi nic... O! O, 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 o! Nie wiem, co robię, nie pytajcie. Jestem w full... O mój Boziu. W full on exploration mode right now. Nie powinienem tak na randomie chodzić po tym wszystkim, prawda? Co, czekajcie, co? A mikstura szybkości. Przeczytałem coś innego. Klucz do celi! Czyli możemy gościa wypuścić? Świetnie, okej. Jakby to chujowy pomysł, ale zróbmy to. Jestem nowy, jeszcze nie znam zasad. A i tutaj mogę opuścić drabinę i mieć skrót. W dalszym ciągu nie mogę zastrzelić tego czegoś. To będzie istotne później, obstawiam. A ja tylko ruszyłem znaleźć Jezusa do cholery.
Ethics test from the Intergalactic Federation, Dragon, Self-Aware School Supply.
I...
I would swear Romper Stomper had a couple more years on his sentence. But you do have the key.
Thanks. Now finally I can go see a Disneyland that hasn't been snuck into prison in some kid's asshole.
A nie, to... Okej, dobra, to inny dzieciak.
Get out of here and leave me alone, pervert.
To dzieciak z odcinka, gdzie Cartman został uwięziony w więzieniu. I ten dzieciak pomógł mu uciec, ale tak, Cartman musiał go zostawić, bo inaczej zostaliby złapani obydwaj i koniec końców Cartman przyniósł Disneyland w swojej dupie. To zdaniem jakby tak przebiega fabuła tego odcinka, nie pominąłem zbyt dużo.
Do not despair, for many find Jesus only to lose him later. But the soul that does not abandon its search will surely be rewarded with his company. Remember that. The Lord shall make himself known when he chooses.
Co? Ale ja już znalazłem Jezusa. Nie mogę bardziej znaleźć Jezusa. O mój Boże.
Dobra, nie, jakby chuj.
Jesus to reveal himself, but he will only reveal himself to those who wish to find him.
Zejdźmy do podziemia.
Hey, Big Nose, you should consider having some work done.
Nie, nie umiem przejść wokół tego słupka. Pokonało mnie to. A, co ja tu kurwa robię? Och, obawiam się, iż... Tak, tutaj kończy się moja przygoda. Postrzeliłem szczura, ale niestety to nic nie dało. No nic, póki co nic nie osiągniemy w takim razie. Dobra. Fokus. Okej, czy możemy iść do pana niewolnika? Dobra, przejdziemy przez to miejsce, by oddać paczkę panu niewolnikowi. O, czekajcie! O Jezu, jestem taki do dupy w rozpoznawaniu kierunku. Dobra, jestem tutaj. Idziemy do Jimbo Guns, ponieważ... Wait, co? A, najwidoczniej ten sklep jest dalej. Po prostu mapa mi się nie przesuwa. Anyway, ponieważ mamy dwa zlecenia wykonane.
I love my brick security system. I refuse to be the victim of a white burglar or a white serial killer.
Tu nas jeszcze nie było. A nie, byliśmy. Bank.
Generally want to stay out of there if you're a fetus, yeah.
Photo Dojo? Byliśmy tu? Nie, nie byliśmy.
Hey, you're pretty good looking, kid. You ever think about modeling? Hey, you're pretty good looking, kid.
A, no tak, on jest pedofilem.
You ever think about modeling?
Dobra, pamiętam. To był kiedyś żart gdzieś tym, że tak, gościu jest pedofilem. Dobra, do pana niewolnika.
Is that your nose?
Widziałem Member Piga na loadingu.
Cartman gave me a swirly in that public bathroom over there one time.
Holy shit. Butters, jakby nie masz lekko.
Oof! Come play hide and seek with us. You're it.
O mój Boże. Czy one schowały się w całym South Parku?
Jakby dzieci, wiedzcie, że jak was znajdę, to was kurwa zniszczę, okej? I'm just saying, jakby nie jestem znany z tego, że jestem miły dla dzieci.
Playing pirate is better than being a pirate.
Avast there, matey. None shall pass.
Somalia anyway.
O, widzę brata Kyla.
I am the Pirate King.
Ike, o właśnie. Czy mogę zestrzelić ptaka? Nie. No nic, kiedyś te gówniarzy znajdę. Póki co przesyłka... O, znalazłem frajera.
Billy tried to steal my hidey spot, but I made him go away.
Okej. Czyli tak, wszystkie są w South Parku, gdzieś, w całym mieście. To dom pana niewolnika.
Thanks, kid. My night is looking a whole lot better now. Here, if you ever need my help, use this.
O!
I can't help with any tough fights, though. I don't want to get a fissure. Come back and find me if you want to call me again. But give it a day. I go to a lot of parties.
Rozumiem. I tak, mogę teraz przyzywać pana niewolnika. Superancko. Rzemienny bat. Jakby szanuję pana niewolnika za to, że nawet w swoim prywatnym domu cały czas ma to ubranie na sobie. Szczuru już nie ma i karaluchy robią co chcą, nie trzeba było rozpierdalać planu matki natury, okej. Barman lubi to, no tak. Oczywiście, że pracownik będzie to lubił. O Jezu, o mój Boże, to menu mnie niszczy. Co by tutaj ulepszyć? Cios w plecy zadaje dodatkowe obrażenia za każdy poziom krwawienia twojego celu. Udana próba kradzieży przyjmuje również losowy efekt. Czy ja mogę? Nie. Dobra, chuj, ulepszamy to. Bo cóż nam zostaje, prawda? Chciałem pewnego dnia opanować aby te wszystkie menusy. I mogę też kupić talent. Dodatkowe obrażenia. To jest chyba zawsze dobry deal. Osoby, pan niewolnik ma fajną chatę. To jeden z porządniejszych domów w South Parku. Pan niewolnik w ogóle przez pewien czas chodził z panem Garrisonem, o jeśli nie mylę. Ewentualnie może pan Garrison był wtedy panią Garrison, bo to był ten moment. Cały żart polega na tym, że pan niewolnik robi to, co robi i spędza czas taki, jaki spędza, ale jest w sumie jedną z milszych, grzeczniejszych postaci w tym serialu.
Oh man, I remember getting beat up.
Okej. Czemu ja to sobie jeszcze robię? Czemu otwieram te wszystkie miejsca? Och. Smuteczek. A, jesteśmy tutaj ponownie, dobra. Jimbo Guns.
A, dobra, do Kanady jeszcze nie mam dostępu. Teraz dotarło do mnie w ogóle, że wcześniej, wiecie, jakby klikałem na kanały, żeby porozmawiać z Jimbo, a no Jimbo jest u siebie w sklepie, a nie w kanałach Edo. Muszę od czasu do czasu myśleć.
What can I do for you, new kid? Nice work. I remember when I bagged my first dog. This was real personal for me and Ned. Well, we lost half our unit to a farm cow when we were stationed in Hanoi. Far as we're concerned, you're a damn hero, kid. We're both proud to know you.
I have no words.
I can't wait to see what you kill next.
Czy mam nowe... Nie mam nowych rzeczy na sprzedaż. O, no tak, mogę sobie sprzedać mój staw w końcu. W sensie ponownie. Myślałem, że moje ofiary będą się pojawiać na tych szyldach. Ale niestety widzę, że nie. Dobra. A więc tak. Jezus znów chce być znaleziony. To jest wszystko w kanałach, zakładam. I powrót do Cartmana. I to jest wszystko. Niestety nie znalazłem ostatniej stacji Timmy'ego. Być może będzie w Kanadzie. To jest opcja. Ale dobra, skoro i tak mamy tutaj gdzieś Quick Travel w pobliżu, to skoczymy znaleźć Jezusa ponownie, bo... O! To gówniarz.
I couldn't decide where to hide.
Wiecie, liczę, że znajdziemy te dzieci tak przy okazji grając w grę, więc nie będę się na tym zbytnio skupiał. Ale Jezus jest do znalezienia tylko w kościele. Jezu? Jezu? O, widzę, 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 widzę. Skubany udaje krzyż.
Tee hee hee hee.
A ty hultaju.
Well done, my son. I hope you didn't peek. Remember, I will always be at the side of those who have found me. You can call me once per day with this, but I can't help against bosses. They're scary. Come find me again for another.
Dobra. Jestem znajomym Jezusa i księdza Maxiego. Cieszę się, że znalazłeś Chrystusa, mój synu. Bądź czujny, albowiem w chwilach potrzeby możesz go odnaleźć w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Raz natknąłem się na niego w kominie. Ok. Czy jest tutaj coś nowego? Nie, najwidoczniej nie. Dobra, mogę też przyzwać Jezusa. Przy pomocy różańca.
Dobra, wracam do Cartmana. A, dobra, to ja mam tylko ten walkę z bakterią, ale niestety nie mogę póki co zainicjować walki. Dobra, cyk, kupa kip. Let's go. Fabuła time.
All soldiers reporting for duty, Grand Wizard.
Nice work, douchebag. Now all my men are here and ready to fight for the— Wait a minute. Where's Feldspar? Where's my level 12 thief?
Hey, yeah, where's Craig?
Nie było go w domu.
He's in detention. What?
<gasps>
He flipped off the principal, so he's in detention again.
Oh my god. If they've locked away our thief in detention, we have no hope of getting back the Stick of Truth. We have to break him out.
Ah, no way, man. Last time we broke Craig out of detention, we all got in trouble.
Getting into trouble is a risk that douchebag is willing to take. We have to break out our thief, douchebag.
Świetnie!
But don't worry, I will not let you go unprepared. I'm going to teach you how to use magic. Meet me at the training barracks. It's time for you to learn Dragon Shout.
Uuu, Dragon Shout. W sensie jak Skyrim, tylko że South Park, prawda? To się nie skończy dobrze.
Welcome to our base. All are welcome here, even those with chronic medical conditions.
At first, I didn't want to join the KKK at all, but the Grand Wizard made some really good points.
O, a, Kupa Keep Kingdom to KKK. Logiczne.
At first, I didn't want to join the KKK at all, but the Grand Wizard made some really good points.
O mój Boże, a Cartman nazywa się Grand Wizard. Okej, jakby okej, żart zaskoczył w szóstym odcinku. Mogło być gorzej, moi drodzy, mogło być gorzej.
What, you? You want me to fight with you? Okay, this paladin is ready to kick some ass. Can't talk. Need to practice. <laughs>
Tweek jest berserkiem, prawda?
You fight well, douchebag, but to truly succeed in combat, you must learn to harness the power of your farts.
Świetnie.
Farting on an opponent at precisely the right time is key to battle. I shall show you how it's done, but first, you must take the gentleman's oath. You must promise to never, ever fart on anyone's balls, okay?
Logiczne.
Farting on an opponent is necessary, but farting on someone's balls is not cool. Do you understand? All right, then let's begin your training. To conjure Dragon Shout, you must first clear your mind and take in a deep breath through your butthole. Like so. Huh? Then let it rumble inside you and Dragon Shout! I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble. Dragon Shout! Now you. Ready? Dragon Shout!
Dobra.
Find the frequency. Hold. Hold.
Och.
No, no, that was like a dragon peep. You gotta let it all out. It's a mighty roar. I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble. Dragon Shout! Now you.
Czy na końcu muszę zrobić, aby analog w górę?
Ready? Dragon Shout!
Przytrzymaj.
Find the frequency. Hold. Hold.
No, that was like a dragon peep. You gotta let it all out. It's a mighty roar.
Okej, to jest zajebiście skomplikowane. Jakby tak, to jest już ten typ żartu, gdzie jakby...
I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble.
Jako że to mechanika gry będzie tego dużo i to mnie nie bawi.
Dragon shout! Now you. Ready? Dragon shout!
To mnie nie bawi.
Find the frequency. Hold. Hold. My God, that was incredible.
Nie wiem, czy zrobiłem inaczej niż przy pierwszym razie.
A man could live 100 years and never again witness a spell so boisterous. Could it be that the prophecies are true? Could it be that the Dragonborn has come at last in our hour of need? Now let us try your skill on a real opponent. Hey, Princess Kenny. <laughs> Could you come here a sec? <laughs> Shh, don't tell him. Okay, just real quick, Princess Kenny. Sir Douchebag wants to show you something. All right, you two. Spar! Sir Douchebag, show Princess Kenny the magical powers I have taught you. Douchebag, don't get all shy on me now. Show her the trick. <laughs> That was fucking hilarious! <laughs> Dude, that was fucking awesome! <laughs> Oh, okay, good job, Sir Douchebag. That was sweet. Thanks, Princess Kenny. That's all for now. <laughs>
Słyszałem asshole.
Okay, but dude, seriously, remember, don't ever do that on someone's balls, okay?
No logiczne, no nigdy w życiu.
You have mastered Dragon Shout. From now on, it will be easier for you.
Okej. Ta zdolność pomoże mi jakoś włamać się do szkoły, prawda?
Kenny will assist you on your quest, douchebag. Now go get Craig while I rest and relax upon my throne.
<gasps> Mogę bujać się z Kenem!
Can't talk! Need to practice! Ah!
Dobra. W takim razie... A, no tak, teraz mam manę. Zakładam, że tak, to wiecie, to jest do pierdów. I co teraz mam O mój Boże. Ryk smoka, tak, to oczywiście jest to, dokładnie. Anyway, drużyna. A, w sensie teraz nie mogę mieć kumpla przy sobie, bo jestem w bazie.
How may I be of service? Got a pretty good rig here.
Czy masz nowe bronie, stary? Dobra. O, dobra, w końcu widzę damage, że tak powiem. Dobra, to jest najlepsze, co mogę nosić, więc po prostu to wezmę.
Yeah.
Regeneracja, pancerz. Nie wiem, czy moja nowa broń jest bronią dwuręczną w sumie. Kupiłem ją totalnie, wiecie, impulsywnie. Tak, tak, nie. Mogę mieć łuk, więc zakładam, że nie jest dwuręczna. Gromiąca pałka.
How may I be of service? You name it, we'll sell it.
Dobra. Enstack sprzęt. No chuj.
A nice purchase.
Ulepszamy się.
Good choice.
Jeśli mogę coś nosić, to będę to nosił. Czas się przebrać. O tak, teraz mam pełen zestaw KKK. Ja dobrze wiem, że one nie dają mi statystyk, tylko pasywki, ale też nie chcę przechodzić całej gry w tym samym, bo to byłoby tak... No trochę średnie. O, czekajcie. Uuu, mam... Ona świeci. To dziwny system w ogóle, że wiecie, de facto pancerz nie daje nam nic, jeśli chodzi o staty. Spowalnia cel. Póki co nie będę pozbywał się broni
How may I be of service? Here's what we're selling today.
dystansowej, dobra. Sprzedajemy to, sprzedajemy to, to zostaje. Sprzedajemy to, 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 ok. I wypadałoby ubrać w sumie też, dać tutaj, wiecie, nasze moce. Nasze strapony. Dodatkowe szokujące. Krwawienie. Obrzydzenie. Ogniowe. Ogień jest zawsze spoko, nie? A w ogóle tutaj też nie dałem modyfikacji. Jasne, elektryczność. Let's go. I co my tu mamy? O, kolce! Ok. Kolce zawsze. Ok. Pipa większa o 2, zadajesz obrażenia od... Nie. Pipa większa o 1, gdy wyprowadzasz ataki w walce wręcz. Obstawiam, że chodzi o to, że odzyskuję jeden punkt pipy.
O, i lifesteal, wybornie. Naszywka z duchem. Dobra. Now I'm fucking powerful. O mój Boże, moja pała płonie na ogniem. Ogniem płonie. Czy Token ma mi coś do powiedzenia?
At first, I didn't want to join the KKK at all, but the Grand Wizard made some really good points.
Also lubię fakt, że napierdziałem na Kennego, więc został moim kumplem.
What, you want me to fight with you? Okay, this paladin is ready to kick.
Dobra. Ruszamy. A, przyłączam się tutaj, jasne. U, magicznie się pojawił. A, księżniczka Kenny. Tak, do szkoły. Po co w ogóle idę pieszo, skoro mam Timiego od tego? Mam gościa, który jeździ i siedzi jednocześnie, więc... Dobra, do szkoły time. Hello. Dzięki.
Craig, Craig, this is detention, okay? Stop looking at your watch because you're here for 3 hours, buddy, okay?
Chryste, panie, to dużo siedzenia i nic nie robienia.
Whatever.
Now don't think your friends are gonna come bust you out this time, Craig.
Craig jest czadem w ogóle.
My name is South Park, and I'm a level 6 thief, and the humans will soon rescue me from this tower.
No, your name is fucking Craig Tucker, and you're in detention. Now start doing your homework. Okay, I've got all the doors sealed, and I've got hallway monitors working overtime.
Pan Maki się nie pierdoli.
Nobody's gonna save your ass today, Craig, okay?
Chryste, panie, gościu jest jakby oddany swojej robocie. No, zmasakrujmy te elfy, zobaczmy, co potrafimy teraz.
Die, asshole!
Dobra. Poznałem ryk smoka. Teraz mogę użyć z magii, aby wspierać swoje ataki broni. Naciśnij trójkąt, wytworzę iskrę.
You're not waiting on me, are you?
Nie, nie, nie. Dobra. Och, nie mam dość many. No w sumie nic nieistotne.
Let's go, asshole!
A, mogę robić combo, tak?
I have to go to the bathroom.
Ach, tak to działa. A, i ładuję to maną, dobra. Czaję. O, mogę zmienić kumpla w walce. Oczarowanie? <laughs> O mój Boże, obniżyłem mu atak. A to co masz, królewski buziak? Futrzaści przyjaciele. Muszę to zobaczyć. O Jezu, atakuje wszystkich naraz.
A no tak, to Kenny. On... O mój Boże, Kenny! Chryste Panie! Riposta aktywna. O mój Boże, moje kolce go zabiły! I'm fucking awesome. A Kenny jest potężny. Ale dobra, tak, nim wejdziemy do szkoły i pewnie rozpocznie się jakaś akcja, zakończymy sobie odcinek, ten mam nadzieję, że się podobało. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, byłoby mi bardzo miło. Trzymajcie się cieplutko, miłego dnia i do usłyszenia w odcinkach South Park Kijek Prawdy. Na razie.